Niedawno zadzwonił do mnie klient, który kupił ode mnie apartament tak z 2-3 lata temu, z pytaniem, czy nie chciałbym mu pomóc w sprzedaży jego folwarku. Ma folwark pod Brodnicą, 23 hektary, stare takie budynki plus kopalnia piachu, gdzie ma certyfikat na 600 tysięcy ton do wydobycia. Byłem, widziałem, no, nawet ciekawa rzecz, takie bliskie mi tereny, dlatego się zgodziłem. A dzisiaj jestem i czekam właśnie na fotografa, bo będziemy nagrywać dronem, robić zdjęcia i niedługo Wam pokażę już na filmie, który tutaj zapodam. No i przedstawię warunki. Może ktoś z Was czeka na takie kąski. 23 hektary, mówię, kilka budynków gospodarczych, duże budynki, takie stare, z czerwonej cegły, lata przedwojenne. Ciekawa rzecz, naprawdę ciekawa rzecz. Jeśli chcecie poznać więcej szczegółów, jeśli interesują Was takie tematy, obserwujcie, polubcie ten film i poczekajcie na następny. Przedstawię, pokażę, co wyszło z tych nagrań. Trzymajcie się, cześć!